Głosowaniu. Proszę Państwa, kolejny punkt dzisiejszej sesji nadzwycz- nadzwyczajnej jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Wojnicz i prosimy Panią Skarbnik o komentarz.
Drodzy Państwo, w ślad za, zmiana, za zmianami y, dokonanymi w poprzedniej uchwale, no jesteśmy zmuszeni zmienić y, wieloletnią prognozę finansową.
Proszę mi takie dobrze?
Y,
To jest to.
I dokonuje się głównie zmian y, w tabeli
Wszystko tak siedzi.
y, w załączniku numer dwa. Y, to jest załącznik o przedsięwzięciach. Wszystkie te inwestycje, z których zrezygn- które zaniechaliśmy w tym roku, zostaje, ich realizacja zostaje przesunięta na rok dwa tysiące dwunasty. Oprócz tego po odbytym już przetargu na ubezpieczenie mienia gminy Wojnicz kwoty zmieniły się na naszą korzyść. Tutaj są niższe niż było wstępnie planowane podczas ubiegłej, poprzedniej sesji, w związku z czym dostosowaliśmy wydatki
A jaka kwota, przepraszam?
w sumie na, do dwa tysiące trzynastego w tym roku siedem tysięcy dziewięćdziesiąt złotych.
Nie, nie, na to ubezpieczenie. No. Aha.
A dziesięć tysięcy, o ile pamiętam, było, czy dwadzieścia planowane.
dwadzieścia było planowane.
Aha. A w przyszłym roku?
W przyszłym roku pięćdziesiąt dwa czterysta czternaście. Było zakładane, to będzie siedemdziesiąt dwa.
To znaczy, drodzy Państwo, mamy trzy firmy ubezpieczeniowe, bo te firmy, powiedzmy, w jakiś sposób tam różnymi polisami obejmują różne polisy.
I zaraz było to. A co wchodzi w skład tego ubezpieczenia?
Mamy na dzień dzisiejszy
Co?
Że majątek gminy jest ubezpieczony.
praktycznie całe mienie ubezpieczone.
Ale to no nie na tego.
Niektóre, niektóre polisy jeszcze te, powiedzmy, u tych ubezpieczycieli, u tych firm, powiedzmy, które są aktualne, one jeszcze, że tak powiem, trwają, niech będą sukcesywnie obejmowane przez, przez tego
No bo ja to mam. Budynki, samochody pożarnicze, wszystkie samochody, drogi.
Mosty też?
brokera,
Wszystko?
Nie.
nazwijmy to, przez to nowe firmy. Mówię, z
Nie wiem, czy wszystkie
No zapytam.
tego tytułu mamy i oszczędność, i mamy, mamy no całe mienie ubezpieczone.
gminie drogi, bo w wielu gminach nie. Strażacy i sprzęt komputerowy i dodatkowy.
Yy, oprócz tego w projekcie, który na poprzedniej sesji był Państwu przedstawiany, chodzi o to przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu, co była prezentacja na poprzedniej sesji.
A to już nie wszystko, bo tam jest więcej.
Tutaj też dostosowujemy limity wydatków, głównie na obsługę programu w latach dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego. To jest pozycja numer pięć tego załącznika.
A jakie przedmioty, rzeczy, obiekty podlegają ubezpieczeniu?
To wracamy do poprzedniego.
No, no polisy ubezpieczeniowe.
Znaczy wszystkie budynki komunalne, które są na terenie gminy,
Do polisy.
Samochody, szkoły.
szkoły, wszystkie, czyli jako obiekty komunalne
N
Czy drogi, drogi, mosty są?
są tutaj. Drogi, tak, oczywiście te, które tam y,
To jest, ale
Zaewidencjonowane mają.
zaewidencjonowane są na naszym y, majątku, samochody y, strażackie w zakresie O C.
Strażackie wszystkie.
i y, ubezpieczenie strażaków y, N W.
Strażacy.
A sprzęt R T V?
Też.
Znaczy, jak chodzi o wyposażenie budynków też.
Aha.
A czy tak...
Wyposażenie po prostu, czyli komputer,
Czyli szkoły, szkoły, komputery, sale, tam to
Tak jest.
tak, wszystko,
wszystko tak.
A czy...
wszystko, oprócz y, ubezpieczeń osobowych.
Czy takie rzeczy...
A, a
N W
Ubezpieczenia
strażacy?
strażaków jest tylko.
N W strażaków, przepraszam, natomiast jak chodzi o ubezpieczenie nauczycieli czy pracowników urzędów, to są już sprawy indywidualne, czy też
N W strażaków jest.
A można, a, a wysokość strażaków jakby zginął, jaka wysokość jest?
ubezpieczenie u...
To trzeba byłoby
To jest...
No nie wiem, to już takie szczegóły musiałabym
indywidualnie w polisie. To ja
Szczegóły to już
Nie, tak,
sprawdzić.
nie
trzeba z firmą.
no nie, bo, bo mamy tyle O S P,
jestem w stanie
Jacek.
to przepraszam, no.
Pan Jacek chce odstrzelić strażaka, tak żartuję oczywiście.
Jakby
Co się wybierasz już gdzie?
Robert jest...
Nie, nie, nie pamiętamy, bo...
Sebastian, jesteś pierwszy.
A czy, czy
Bo
Jakby się,
są...
na przykład, przepraszam, ja tak powiem, w Afganistanie y, ubezpieczony jest na sto pięćdziesiąt tysięcy, a, a w Polsce tylko na dziesięć tysięcy, no, żołnierz, no.
jakby się utopił.
No to musiałabym, proszę Państwa,
Czy przystanki...
Nic się nie będzie.
sprawdzić, to be, polisy będą.
Naszym nic nie będzie.
Dają dwieście pięćdziesiąt.
Bo jeszcze nie mamy Afganistanu.
Czy takie rzeczy jak przystanki autobusowe są brane pod uwagę, czy nie?
Jeszcze nie mamy takiego zagrożenia jak w Afganistanie.
Wie Pan co, trudno mi w tej chwili odpowiedzieć na to pytanie, po prostu to są szczegóły, muszę to sprawdzić.
No, a kto by, a kto by mógł odpowiedzieć na to pytanie mi? Mam sześć przystanków i rok w rok one praktycznie są raz zdemolowane.
Pan Zdzisek Kuboń. Pan Zdzisek Kuboń y, ewentualnie mógłby to powiedzieć, natomiast mus, muszę, przypuszczam, że nie.
Jesteśmy w stanie odpowiedzieć, ale podejrzewam, że nie. Panie radny, udzielimy panu odpowiedzi, czy polisą są objęte przystanki.
Dobrze.
Z rezerwy sołtysów pójdzie.
Z rezerwy sołtysa.
Y, czyli tak. Y, jeszcze w tym załączniku y, chodnik Dębina Zakrzowska, tak jak mówiliśmy wcześniej, przeniesienie na rok dwa tysiące dwunasty, droga w parku również te, po tej części, którą tam uchwalaliśmy, przedszkole Olszyny również, y, dostosowanie y, wydatków na salę gimnastyczną Wielkiej Wsi
A może nie będzie potrzeba?
i dodanie nowego przedsięwzięcia, proszę Państwa, budowa wschodniej obwodnicy Wojnicza w ciągu drogi wojewódzkiej
Nie, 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 ja wiem, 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 tylko
I my też ubezpieczamy ją?
numer dziewięćset
Nie, nie.
Nie, tylko
siedemdziesiąt pięć.
Przesunięcie.
Wydatki przewidujemy w roku dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym na sumę sześciuset osiemnastu tysięcy dwieście czterdziestu dziewięciu złotych.
no, trzynaście to już wiem.
Tylko to są obydwa odcinki. To nie jest jeden odcinek, tylko obydwa.
To znaczy, drodzy, drodzy Państwo, ja już Państwu inform-, Państwa informowałem, że y, wstępnie mówiono nam o kwocie o, około osiemset tysięcy. Jest to w kosztach ekranów akustycznych, y, chodników, krawężników w obrębie skrzyżowań oraz latarni, latarni oświetleniowych. Tam jakieś latarnie są, powiedzmy, zaprojektowane dwadzieścia kilka lamp. Y, przyszło porozumienie i, i powiedzmy, no jest to jak gdyby oblik, nasz udział w tej inwestycji, on jest na poziomie tych sześciuset osiemnastu tysięcy złotych.
Ja mam tylko, y, chodzi o dowożenie dzieci, jeśli y, zlikwidujemy Milówkę i Łopoń, to trzeba będzie zwiększyć y, kwotę o dowożenie dzieci.
No, naturalnie.
Jak prognoza, no to wypadałoby tam do, dorzucić trochę.
Ale to dopiero dwa tysiące dwunasty będziemy, bo
No ja
Trudno w tej chwili wprowadzać.
będziemy wprowadzać nową wieloletnią prognozę finansową przy prowizorium.
No ale- ale prognoza jest prognozą.
Ja mam pytanie odnośnie y, przedszkola w Olszynie. No bo była uchwała budżetowa i na ten rok miało być płac zapłacone.
Ja liczę inaczej.
Tamte prace, jak pan burmistrz wie, praktycznie zostały ukończone i one mogą w każdej chwili być ukończone. I co się to z tym wiąże? Czy wykonawca nie będzie chciał jakichś kar umownych?
Panie radny, proszę się nie martwić, bo to przesunięcie jest uzgodnione z wykonawcą i proszę się nie martwić.
Nic nie robiliśmy poza.
To nie robimy, że proszę Państwa, no jakbyśmy mogli sobie płatność przesuwać bez uzgodnienia z wykonawcą?
Bardzo proszę pan radny Jankowski.
Ja, ja z panem Jankowskim w niedzielę rozmawiałem i pan, pan Jankowski jest podwykonawcą Sakłaka i oni praktycznie y, prowadził całkowicie pracę.
A kto to jest pan Jankowski? No i?
A Krzysiek Sakłak tylko firmował właściwie swoją firmą.
No to dla nas, to nas nie interesuje podwykonawca, bo podwykonawca nie jest dla nas stroną.
I on na ten temat nic nie wie. I
Umowę mamy z panem Krzyśkiem, był dwukrotnie u nas, uzgodniliśmy y, formę, terminy płatności, zaakceptował to. Widocznie może on podwykonawcy wypłaci, bo ma na to.
On ich wypłaci,
My mamy z panem, y, z panem Krzyśkiem temat uzgodniony i, i ten pan, o którym pan, panie radny, mówi, w ogóle nie znam tego pana, on się tu u nas nie pojawił, bo on nie jest dla nas stroną.
Dopięty. Bardzo proszę pan radny Jankowski.
Ja mam takie pytanie, no bo mamy kilka tu obiektów tutaj użytku publicznego, na przykład jak w Olszynach, czy chyba, nie wiem, w Biadolinach. Polisy ubezpieczeniowe na kogo będą? Na urząd gminy, czy to będzie na straż? Następna sprawa, jeżeli dojdzie przedszkole w Olszynach, czy to będzie polisa ubezpieczeniowa na gminę, czy to będzie na parafię, bo to jest budynek mienie komunalny, kom, jest majątek.
Na razie, na razie jeszcze nie podlega to ubezpieczeniu, to będzie doubezpieczane, będziemy się wtedy za, y, zastanawiać.
No, a- A propos tych dwóch obiektów strażackich?
To znaczy, w, Jadol, w Biadolinach są ubezpieczone przez nas, na pewno.
A Olszyny?
A Olszyny według mnie nie jest to obiekt nasz i nie powinien być ubezpieczony, ale to musimy sprawdzić, bo to jest...
Ale tutaj jeszcze, proszę Państwa, żebyśmy tu była jasność. W Biadolinach są trzy podmioty w tym budynku. Jest Ochotnicza Straż Pożarna, jest Ośrodek Zdrowia i jest jeszcze tam świetlica czy coś tego.
No, ale...
Czy to jest jakoś podzielone, wydzielone, żeby, no bo to, to wszystko jest dobrze, jak jest dobrze, tylko później, gdy przyjdą jakieś problemy, to wtedy no, ale jakbyście to podejmowali dyskusję, jakbyście dys...
Olszy... Olszyny ubezpieczone.
Ubezpieczone Olszyny, tak? No proszę. No.
A Biadoliny też ubezpieczone.
To znaczy Biadoliny na pewno są ubezpieczone. Biadoliny, drodzy Państwo, to, że jest, to, że jest...
Nie, remiza.
No, ale się dlatego pytam, a...
Ale samochód musi być ubezpieczony.
Drodzy Państwo,
No, samochód.
Panie, E, radny, ja się nie pytam o samochód, tylko się pytam o budynek.
Samochód jest...
Ale samochód Olszyny mają też prywatny, strażacy.
Nie, w Grabnie tylko mieli przez pewien okres prywatny samochód.
I też ubezpieczony.
A kto sobie kupił prywatnie samochód
No, no na wykazie je.
Gdzie?
No jak? Jest na wykazie, że Olszyny O S P ma prywatny samochód.
Ja pierwszy
Oddzielny. Oddzielnie ubezpieczają jako prywatny samochód.
Ale jak nie jest na ewidencji naszej, to nas to nie interesuje.
Transita, transita, pożarniczy. No według wykazu, według wykazu pani sekretarz mam tu.
Ale to nie jest bojowy samochód.
Ale to nie jest bojowy, to jest...
No ale, ale, ale gmina za to płaci.
Drodzy Państwo, no, ale, to jest,
A tu jest wykazane jako to jest własność O S P Olszyny.
Płaci za bojowy samochód.
Ja nie wiem, co pan zestawienie.
Jacek, płaci tylko za bojowy samochód. Za,
No ale tu jest wykaz.
Ale co to jest za wykaz, bo ja nie wiem.
No ubezpieczenia samochodów pożarowych w gminie Wojnicz.
A z którego roku?
Z tego. Z, z internetu.
No, czekajcie, może ze specyfikacji pomalutku wyjaśnimy wszystko. Yy, drodzy Państwo,
Jak chcesz zobaczyć swoje budynki, to to masz swój budynek pożarowniczy, no. Jak chcesz. I jaka kwota jest
Zdjęcia, ale są zdjęcia.
Ale, ale y, właśnie, że po to tu jesteśmy, żeby te sprzeczności sobie wyjaśnić i wyprostować tutaj.
Wyjaśnimy oczywiście.
Tak jak w Zakrzowie trzeci samochód, nie? Bo wiedzieli, że strażacy kupili, a tego urząd kupił. I dołożył strażacy z funduszu. No, trzeci samochód, który niedawno został poświęcony.
Odnośnie tego samochodu też Państwu wyjaśnimy, bo proszę zrozumieć, no myśmy z brokerem nie jeździli i, i, i powiedzmy no każdego, każdej rzeczy żeśmy nie dotykali, także wyjaśnimy to. Też nie ukrywam, mnie nawet zaskoczyło.
No bo po co znów mamy płacić, jak nie jest nasz?
Na pewno jeżeli
To jest dobro społeczne, panie radny.
Dobro społeczne, ale niech płaci ten podmiot, czyli te stowarzyszenie.
no.
Dla którego jest to dobre.
Tak.
No.
No, o.
No doszliśmy do konsensusu.
Konsensus.
Dziękuję.
Dziękujemy panom radnym. Na pewno temat będzie podjęty, bo ciekawy temat.
Jeszcze, Drodzy Państwo, jakby Państwo otworzyli wieloletnią prognozę finansową, załącznik pierwszy, tą główną tabelę, nie załączniki.
To jest to, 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 to.
I strona druga, tam gdzie są te wskaźniki wszystkie.
No dobra, dobra, dobra.
I jest pozycja sześć A. Proszę zwrócić na to uwagę. Dług wynikający z umów odroczone terminy płatności.
Tu jest. Tu, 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 tu.
Tu, tu jest, to masz.
To nie ta tabelka,
W tym roku obowiązuje rozporządzenie ministra finansów o klasyfikacji tytułów dłużnych.
sześć A.
I nasza umowa na zakup parku Pałacu Dąbskich wchodzi w zadłużenie.
Aha, czyli bo myśmy płacili tam te pięćdziesiąt tysięcy.
To znaczy yy, zwracaliśmy się do Regionalnej Izby Obrachunkowej o stanowisko, bo drodzy Państwo, no nie jest to, nie jest to kredyt, ale jest to pewnego rodzaju zobowiązanie. Jest to zobowiązanie, które nie płacimy odsetek, nie płacimy, powiedzmy, y, jest zastaw hipoteczny na tym, na tym y, y, budynku, na tym terenie, ale interpretacja była taka, że jest to forma zadłużenia dla gminy. Także,
Bo jest to umowa sprzedaży na raty.
Czyli to zwiększa nam jak gdyby
Zwiększa
Także
zadłużenie.
zadłużenie i ten
Dlatego
Także tutaj
bo jest zobowiązanie.
ja chciałam Państwu to przedstawić, bo to jest bardzo istotna sprawa.
Umowy mamy, a nie Aleśmy nie zapłacili.
No,
No to, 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 no jest.
To też niekorzystnie wpływa na nasze wskaźniki, żebyście Państwo wiedzieli.
Wpływa na nasze wskaźniki. Bardzo.
Nie ukrywam, że byli, jesteśmy tym zaskoczeni. Tutaj nawet, nawet powiedzmy sięgaliśmy, powiem, do dla nas jakiegoś tam autorytetu, jaką jest ta pani Wanda Kukla, która, yy, która nam chciała, audytowała, która nam chciała coś tutaj pomóc i, i też tam po swojej linii yy, wydzwaniała. Jest wpisana tam kwota w dwa tysiące
jedenastym milion sto.
Jedny, w dwa tysiące jedenastym roku milion sto, to znaczy, żebyśmy się zrozumieli.
No,
To nie jest kwota milion sto, którą płacimy, absolutnie. Bo my w, w tym roku płacimy jedynie sto tysięcy.
Dlatego
Tylko na dzień dzisiejszy, na razie, na początku roku było zobowiązanie milion sto. W przyszłym roku będzie już, będzie już osiemset dwadzieścia pięć.
osiemset dwadzieścia pięć, bo spłacamy po dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy ratę.
Później spłacamy, żebyście Państwo rozumieli, że nie, nie płacimy.
Ro, wystartowaliśmy od milion dwieście, w tym roku spłacamy sto, więc na koniec roku mamy milion sto zadłużenia.
To ile będziemy płacić w dwa tysiące dwunastym?
To dwieście siedemdziesiąt pięć
dwieście siedemdziesiąt, ale to jest zadłużenie, Panie
A tu pisze, pisze
To jest zadłużenie z całej umowy.
Jurku, dlatego tłumaczę.
Aha.
A jaka jest szansa, żeby starostwo nam to na przykład umorzyło połowę z tego?
Tyle pozostanie do spłaty.
Gdyby byli tak uprzejmi i nam umorzyli, wtedy by
To po co żeście oddawali za, za darmo?
Będziemy się starać.
Kto oddał?
Nie wiem kto. Ktoś oddał za darmo do
Będziemy prosić.
Nie, no bo- No, Myślę, że reforma samorządowa spowodowała, że po prostu szkoły średnie przeszły w zarządy samorządów powiatowych wraz z majątkiem i nikt nie oddawał.
starostwa.
Nie było na to wielkiego wpływu.
No oczywiście, dlatego mówię, no oczywiście, że tak. Oczywiście. Szkoły powiatowe.
Nie było
Że można było wcześniej taniej.
Pierwszy stycznia, pierwszy stycznia
Myśmy o, o wiele rzeczy występowali, żeby je po prostu nawet kupić tam, gdzie są delikatesy. Była deklaracja, a później nas w ostatniej chwili wykolegowali, że kupił pan Wójcik. A nam chcieli w prezencie zostawić ten budynek do, za darmo, żebyśmy go remontowali, który jest na rogu. To dzisiaj straszy tylko...
Panie burmistrzu, czy jest szansa, że, że na przykład starostwo nam coś z tego umorzy? Nie wie pan.
Drodzy Państwo, no odczekajmy chwilę.
Aha, dobrze, no to jest szansa.
Bo nie można być nachalnym, bo, bo proszę zrozumieć, no
To jest szansa.
Może w tym ostatnim
jeszcze niedawno, jeszcze niedawno jeździłem prosić o powiedzmy zbicie tej ceny.
No to w przyszłym roku.
Niech, niech troszkę oddechu i oni wezmą. Jak powiem, że nie mam na pobory, może,
Może się zlitują.
Może coś nam tam zlituje.
Może w przyszłym roku.
Ja mam tylko jeszcze do prognozy dochodów. Pani skarbnik, ja, bo wychodzi, że tylko sto tysięcy, niecałe sto tysięcy powiększy nam się budżet w przyszłym roku, dochody. Czy nie w ogóle, panie burmistrzu, nie planujemy jakiegoś, że zmniejszenie bezrobocia, jakiejś inicjatywy, jakichś Jakichś podatków wyższych, bo prawie na tej samej kwocie jesteśmy, a mi się wydaje, że my jesteśmy na tyle tacy rzutni, panie burmistrzu, jeszcze nam się coś chce zrobić, że może inicjatywa pójdzie i będą zakładać jakieś tam inicjatywy, może bezrobocie ruszy, może mała
podatków wyższych.
Jak pod, Jak będziesz podatki podnosił, to na pewno ruszy
działalność.
W momencie, kiedy będę przygotowywała projekt, bo
inicjatywa.
mhm.
projekt budżetu muszę przedstawić Państwu do piętnastego listopada.
No, Tych, tych
Łącznie z projektem wieloletniej prognozy finansowej. I tam zostanie to dostosowane, bo my na najbliższej sesji,
no bo później jest tam, że się zwiększa.
Na najbliższej sesji będziemy dyskutować sprawy podatków, więc już pro, przymierzając się do projektu, mhm. będę wiedziała, ile mogę zwiększyć dochody. Póki co nie mam takiej informacji, nie wprowadzam zwiększenia.
No bo nie mamy podwyżki opodatkowania.
Bo nie ma.
Nie
Drodzy Państwo, drodzy Państwo, w nawiązaniu do tego, co pan radny Filipek pytał, tu pani skarbnik wyjaśnia, a wcześniej pan radny Jarkowski podniósł. W tej chwili jesteśmy w kontakcie z sąsiednimi gminami, bo no, na zasadach koleżeńskich chcą telefony, ile planujesz, jak u ciebie podatki. I, y, wszyscy w koło planują dosyć konkretne podniesienie podatków. My jesteśmy w tym ambarasie finansowym, w tej dobrej sytuacji, że jesteśmy w porównaniu do sąsiednich gmin, gminą o Podatkach o, na poziomie około trzydzieści nawet procent w niektórych przypadkach niższy niż sąsiednie gminy. Jest to dla nas jak gdyby no, jakaś furtka, pewno z dnia na dzień trudno tąpnąć podatkami o osiemdziesiąt procent, bo daleki jestem od tego, ale myśmy już taką sobie prognozę tutaj przygotowali, bo też chcieliśmy wiedzieć, które z podatków najistotniej wpływają na dochody, bo mnie podniesienie, powiedzmy, podatku jakiegoś błahego
Budownictwo mieszkaniowe, domy.
o trzydzieści czy pięćdziesiąt procent nie da żadnego efektu.
Dać, dać, dać tereny pod budowę.
Nas interesuje konkretna kwota i jak gdyby no, tą analizę naszą wstępną zaczęliśmy, który
To się wszystko zwróci.
Park przemysłowy.
podatek najistotniej wpływa na dochody, na dochody podatkowe gminy.
Ziobro. No, mało daje pieniędzy, nakładamy.
Tak jak mówię, już w tym, w tym opracowaniu przez panią Wandę już był podnoszony temat, że stawki podatkowe na terenie gminy są bardzo, polityka podatkowa jest bardzo liberalna i stawki podatkowe są na poziomie bez mała tego minimum wynikającego z ustawy.
Duże przedsiębiorstwo. Ale na, na to plan zagospodarowania konieczny by był. Konieczny. Żeby, żeby wybudować.
Panie burmistrzu,
Co więcej, jeżeli jeszcze można, drodzy Państwo, będzie pewien, że tak powiem, też tutaj wspólnie problem do przemyślenia, bo no jak rolnictwo wygląda, Państwo wiecie. Ci rolnicy ledwo piszczą, trudno powiedzieć o rolnictwie, kiedy na terenie y, całej gminy mamy, no żeby nie ubliżyć kilku, powiem, z, już chyba z przerostem kilku rolników. Ale co jest kłopotliwe tutaj, że kwintal zboża, który kosztował trzydzieści sześć złotych, w tej chwili, a który jest podstawą do naliczenia
Prawdziwych.
podatku rolniczego.
podatków, w tej chwili kosztuje siedemdziesiąt złotych.
No to prawie trzeba byłoby sto procent podnieść.
siedemdziesiąt cztery złote.
Czyli to
I tu jest też sprawa, co? Idziemy z podatkami dla rolników o sto procent wyżej.
Ale jeżeli nie podniesiemy, to nam wstrzymają, bo jest obligatoryjnie.
Czy powiedzmy, no my musimy, ja wiem o tym, dlatego tutaj też myślę, że piętnastego będzie kolejny temat do przedyskutowania, bo
Bo je-, jeżeli, jeżeli...
Mają kwintala.
musimy zastanowić się i nad podatkami z tytułu środków transportowych, i podatki lokalowe, i mówię, podatek rolny, który tutaj no jak gdyby z obligu wskazuje, że pasowałoby podnieść o sto procent, a on jest stosunkowo bardzo niski.
i reforma szkół.
Ja tutaj, bo mówimy o budżecie.
Sesja odłóżmy rano.
Panie burmistrzu, może ja się chciałem zapytać, ale kto pyta, nie błądzi. Co roku wielkie środki absorbujemy w park tutaj, ten przemysłowy, ten zielony tutaj, w drogi. Jeżeli my robimy, naprawiamy te drogi, a firmy, które tam użytkują te drogi, po prostu z takim tonażem wyjeżdżają, że my robimy, oni niszczą, to czy nie byłoby wskazane przekazać im na własność te drogi i utrzymujcie sobie je?
No, ja wiem, że to jest tak jakby się pozbycie tych dróg tutaj tego, ale, no ale jak my mamy co roku, ale no, no kto to weźmie, to dobrze jest na przykład, dobrze jest po prostu użytkować i niewłaściwie eksploatować te drogi, a ktoś ma naprawiać.
Tylko, to znaczy, proszę mnie nie zrozumieć, ja, ja, tym samym dobrym tonie chciałem odpowiedzieć, drodzy Państwo, tylko zrozumcie jedno.
Ja- ja tylko pytam.
Kiedy oni te pola kupowali za cenę dla rolników i dla nas od gminy dobrą, to, to po prostu nie było dyskusji. Dzisiaj mówimy, zróbcie sobie drogę. No zrozumcie Państwo, te pola pierwsze były sprzedawane po trzy złote. Teraz się mówi o trzydziestu, trzydziestu pięciu złotych netto za metr kwadratowy. No zrozumcie Państwo, dobrze się sprzedaje, tylko później, no jak gdyby człowiek, przecież panie radny, pan pamięta, ja podnosiłem temat, żeby od każdej aktu notarialnego, od każdej sprzedaży kwotę y, procentową około dwudziestu, tam sugerowałem wtedy procent, przeznaczać na infrastrukturę, na y, drogi. Dziś by nie było problemu, gdyby wtedy te pieniądze zbierano i drogi przygotowywano. Ja uważam, że sprawa tej drogi, która ma być tą drogą betonową, jest sprawą no, bardzo pilną dla nas. Drodzy Państwo, dobrze, że był rok suchy, ale w okresie wiosennym, w okresie roztopów nie było tygodnia, żebyśmy tam łajby yy, klińca nie wywozili, bo yy, między innymi za tą drogę płacimy stosunkowo wysoką składkę yy, ubezpieczeniową, bo tam było mnóstwo szkód, zniszczeń, uszkodzeń misek od tych ciężkich naczep, które do Biedronki szły.
Ja wczoraj
I jeszcze momencik, jeżeli można, bo tam odnośnie tych, tego samochodu, bo... bo
Ograniczyć tonaż.
No ale panie Jerzy, nie możemy ograniczyć tonażu, bo co Biedronce powiemy, że nie mogą z naczepą dojechać.
Trzeba zrobić tą drogę, no nie ma innego wyjścia.
Nie ma. To jest zadanie własne gminy.
Ale ja wczoraj jechałem za dwoma tirami, jechały pięć na godzinę, bo żeby się nie złamały. Bo jedno koło wpadło w lewy dołek, pra, prawe w drugi dołek. Ja, ja mówię, kiedyś się tam tir złamie, póki jak nie zdążymy zrobić drogi.
Drodzy Państwo, ja jeszcze chciałam zwrócić na jedną rzecz uwagę. Dotyczy to roku dwa tysiące dwunastego, ale to tak w ramach takiej refleksji. Kwota, rozchody cztery dziewięćset czternaście siedemset osiemdziesiąt jeden i przychody trzydzieści siedem pięćset, co daje nam wynik budżetu nadwyżka cztery miliony osiemset siedemdziesiąt siedem dwieście osiemdziesiąt jeden. Tyle jesteśmy zmuszeni. O tą kwotę musimy zamknąć przyszłoroczny budżet nadwyżką. Czyli wydatki muszą być niższe o taką kwotę.
No to trzeba się zastanowić, co, co wstrzymać, jakie inwestycje, bo z takich drobnych rzeczy nie uciłamy.
Nie mamy innej możliwości.
Na pewno, na pewno nie. Na pewno, drodzy Państwo, nie. Drodzy Państwo, y, proszę sobie zdać tylko z jednego sprawę, bo miesiąc w miesiąc Przychodzi data i czterysta, trzysta dziewięćdziesiąt, no czterysta tysięcy, czterysta tysięcy kredyt płacimy.
Mhm.
My z tym kredytem schodzimy, my znowu, że o tak, tu spłacimy, tu zaciągamy, no takie kombinacje.
Miał być umarzalny jakiś kredyt to.
Jest kredyt umarzalny, w dwa tysiące dwunastym miliony, milion
trzysta trzydzieści sześć plus dwieście czterdzieści tysięcy, które ja walczę, żeby nam umorzyli w tym roku, żebyśmy ze wskaźników, że tak
Czy to już jest wkalkulowane w ten...
to znaczy My, panie Jerzy, ten, panie radny, ten kredyt musimy, bo to jest kredyt z banku...
powiem, zeszli. To jest, to jest kredyt z Narodowego Funduszu Ochrony
Ochrony Środowiska i ten kredyt musimy przeznaczyć na ochronę środowiska i między innymi kanalizację, którą planujemy, to jest między innymi po części z tego, z tej części umorzonej kredytu.
musimy Czyli inaczej mówiąc, nie możemy
nie warunkowe.
tak,
Nie możemy zrezygnować z inwestycji na kanalizację, ponieważ jeżeli to zrobimy,
żeby...
to, to znaczy nie zaoszczędzimy nic, tylko tyle, że pójdzie ta inwestycja o ten milion
nie
No do przodu, o ten milion dwieście do przodu, milion trzysta czterdzieści.
dwieście.
Tylko że to nie jest powiedziane, że to musi być w jednym roku.
No to zaoszczędzimy.
No to próbujmy.
No to głosujmy.
A to mówimy jeszcze, wracając, taka mi się myśl tu jeszcze tutaj tego. Jeżeli my nie możemy tej drogi przekazać i nie możemy tam zakazu wstawić, to aż się prosi, żebyśmy pomyśleli nad podatkiem od nich. Nie tak, to tak.
No my to.
Spokojnie będziemy.
Ale no to znaczy, ja nie mówię, że mamy iść już, tylko, tylko sygnalizuję.
ja wiem, panie Jerzy, No, no nad tym też myślimy.
Panie te bramki, Bramki wstawić jak na autostradzie opłaty pobierać.
Nie, nie za jazdę, tylko za po prostu działalność.
Szanowni Państwo, czy ktoś jeszcze ma pytanie odnośnie wieloletniej prognozy? Nie widzę. W takim razie przeczytam projekt uchwały numer dziewięć, przepraszam, jedenaście przez siedemdziesiąt trzy przez dwa tysiące jedenaście Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia dwudziestego piątego października dwa tysiące jedenastego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Wojnicz. Na podstawie artykułu dwieście dwadzieścia sześć, artykułu dwieście dwadzieścia siedem i artykułu dwieście trzydzieści jeden ustęp pierwszy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw numer sto pięćdziesiąt siedem, pozycja tysiąc dwieście czterdzieści z późniejszymi zmianami. Rada Miejska w Wojniczu uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje, dokonuje się zmian w wieloletniej prognozie finansowej przyjętej uchwałą numer sześć przez dwadzieścia przez dwa tysiące jedenaście Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące jedenastego roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej, w której paragraf pierwszy ustęp pierwszy otrzymuje nowe brzmienie. Przyjmuje się wieloletnią prognozę finansową na lata dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dwudziestego w treści załącznika numer jeden do niniejszej uchwały, składającego się z tabeli głównej, tabeli zawierającej wielkości informacyjne i kontrolne oraz objaśnień przyjętych wartości.
Paragraf drugi. W związku z wprowadzonymi zmianami załączniki numer jeden oraz dwa, część A i B do uchwały numer sześć przez dwadzieścia przez dwa tysiące jedenaście Rady Miejskiej w Wojniczu z dnia dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące jedenastego roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej otrzymują brzmienie odpowiednio załączników numer jeden i dwa, część A i B do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Pań i Panów jest za przyjęciem uchwały numer jedenaście przez siedemdziesiąt trzy przez dwa tysiące jedenaście? Dziękuję bardzo. Kto z Państwa wstrzymał się od głosu? Nie widzę. Kto z Państwa jest przeciwny? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie.